Niemcy nie chcieli debaty w Parlamencie Europejskim na temat dronów, które spadły na polskie terytorium. Apelował o taką debatę tuż po tych wydarzeniach, w środę, na gorąco, europoseł PiSu Jacek Ozdoba. Zobaczcie zresztą taki fragmencik.
Pani powiedziała, że plan debaty jest ustalony w poniedziałek. Czy kiedy drony spadną na Berlin, też mamy powiedzieć, że temat został ustalony w poniedziałek?
Słyszeliście, jest apel o debatę, debatujmy, a Niemka, wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, która właśnie prowadziła obrady, mówi nie, bo my tutaj mamy przecież ustalony harmonogram. Ozdoba mówi wprost, o Kongu będziemy debatować w Parlamencie Europejskim, a wy nie chcecie debatować na temat Polski. To jest absolutny skandal. I tylko i wyłącznie dzięki presji polityków PiSu, którzy walczyli o tę debatę, Patryka Jakiego, Tobiasza Bocheńskiego, Dominika Tarczyńskiego, Jacka Ozdoby, była właśnie ta debata na temat sytuacji w Polsce, na temat bezpieczeństwa i tego, że drony upadły. Moi drodzy, jak Unia Europejska chce być organizacją, która dba o bezpieczeństwo również militarne wszystkich krajów członkowskich, do takiego czegoś dąży, aspiruje Unia Europejska, skoro oni na gorąco nie chcą debatować o ważnych sprawach, bo jak mówi wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, oni mają zrobiony harmonogram obrad. Harmonogram obrad! Jacek Ozdoba mówi wprost, gdyby bomby spadły na Berlin, to też byśmy to odkładali, też na kolejny tydzień. Ważniejsze jest Kongo, czy może ważniejsza jest obecna sytuacja? Unia Europejska leży na łopatkach. Też w tym tygodniu Dominik Tarczyński podczas takiego debatowania o przyszłości Unii Europejskiej, kiedy występowała Ursula von der Leyen, opowiadała o stanie Unii Europejskiej, powiedział im wprost: nie jesteście jak Polska, wy musicie być jak Polska. Wy niszczycie Unię Europejską, wy nie macie dla niej koncepcji. I taka, szanowni państwo, jest prawda. W tej Unii musi się wreszcie coś zmienić, bo nie będzie dobrze. Podpisali umowę Mercosur. Za chwilę rolnicy będą protestować. Nie jesteśmy bezpieczni, nie mają żadnych rozwiązań, nie potrafią tworzyć szybko prawa, nie potrafią szybko reagować na zagrożenia, które dziś mamy. Nie do takiej Unii Europejskiej wstąpiliśmy. Unia Europejska, która rozdaje pieniądze państwom członkowskim, która rozdaje pieniądze, chce mówić, jak państwa członkowskie mają być zarządzane. Sama zarządzana jest fatalnie, ma poważne długi, brakuje w niej pieniędzy i za chwilę będą jeszcze więcej ściągać od państw członkowskich. Nie wolno tego akceptować.